W dzisiejszym odcinku vintage, second hand, z drugiej ręki, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka. Kto mnie jeszcze nie zna, to na początku niech zasubskrybuje, da mi ten kredyt zaufania, a zobaczycie, że się rozkręcę. Nie mówiąc o tym, że na kanale jest już mnóstwo filmów na mnóstwo tematów i bardzo zachęcam do obejrzenia wszystkich. Jestem stylistką osiemnaście lat. Dzisiaj będzie tak naprawdę chyba pierwszy odcinek, kiedy w ogóle opowiadam o vintage. Natomiast ja z vintage mam piękną historię, z lumpeksami po prostu. Wiem, że niektórzy się w ogóle oburzają o, o, o to, że się mówi lumpeks. Dla mnie to jest całkowicie normalne i absolutnie nie pejoratywne, dlatego że no, sklep jak każdy inny, trzeba mieć do niego cierpliwość, trzeba wiedzieć, jak szukać, czego się szuka, ale można znaleźć tam perełki. Jeżeli kupujecie w second handzie, napiszcie mi w komentarzach, może napiszecie, co ostatnio fajnego znalazłyście. Zanim Wam pokażę moje ostatnie łupy, chciałam Wam powiedzieć, że ja uczyłam się kupowania z drugiej ręki od mojej babci. Babciu pozdrawiam, babcia ogląda moje filmy. Jeździłam na ferie i na wakacje do babci i w sumie zajmowałyśmy się tym, że rano dziadek nam robił śniadanie i my po tym śniadaniu szybciutko szłyśmy się ustawiać w kolejce do second handów, w których były dostawy. I w ten sposób spędzałam ferie i wakacje u babci. Bardzo to dobrze wspominam. Niektórzy wspominają, wiecie, bieganie po polach i nie wiem, wstawanie z kurami. Ja babcię na wsi też miałam, też <laughs> wspominam to dobrze, ale tą drugą właśnie w, w mieście też, <laughs> też wspominam super. No i babcia nauczyła mnie bardzo dużo o tkaninach, o fasonach. Później jak byłam już w Krakowie, to większość moich przerw na studiach, mój instytut mieścił się na Jabłonowskich w Krakowie, to jest Wydział Politologii i Stosunków Międzynarodowych i tam na rogu, na Jabłonowskich, był wspaniały lumpeks. Naprawdę. No więc ja zamiast kupować sobie jedzenie, to kupowałam tam ubrania, przez to zwykle nie jadłam, ale całkiem nieźle wyglądałam. Tak wygląda moja historia. Teraz nie mam już tyle czasu i raczej kupuję w vintage shopach, czyli w takich miejscach, gdzie te ubrania z second handów są już przesortowane, ktoś już wybrał te najlepsze i ja z nich mogę coś wybrać, ale czasem jak mnie coś znajdzie, to lubię pójść na Plac Nowy w Krakowie. Ostatnio kupiłam sobie tam klipsy za złotówkę, są wspaniałe, wyglądają jak Yves Saint Laurent. Jestem z nich super, super zadowolona, ale te klipsy już Wam w którymś odcinku pokazywałam. Dobra, przejdźmy do tych moich perełek, bo znowu chyba odleciałam za bardzo z tymi moimi opowieściami. To jest pierwsza rzecz. Miałyście sneak peek w odcinku o stylizacjach z Kopenhagi, dlatego że ja go wzięłam do Kopenhagi, myśląc o tym, Nie wiem, co mi w ogóle strzeliło do głowy, że tam będzie na tyle ciepło, że go wszystkim <laughs> pokażę. Tak się skończyło, że niestety widzieli go tylko ludzie na śniadaniu w naszym hotelu, a później wylądował pod płaszczem. Nie zmienia to faktu, że czułam się w nim jak milion dolarów. To jest garnitur vintage yy, Yves Saint Laurent. Ma tutaj metkę. Co ciekawe, jest to garnitur męski. I co jeszcze ciekawsze, ma pięćdziesiąt pięć procent poliestru. Więc mam wrażenie, że przetrwał w takim nienagannym stanie właśnie przez to, że to jest pół na pół tak naprawdę wełna i poliester. On się też świetnie układa, nie wypychają się łokcie, nie wypychają się kolana, więc ta domieszka bardzo często występuje. Obiecałam Wam, że zrobimy sobie o tym jakby osobny live, osobny temat, więc jutro będziemy o tym podejściu do poliestru i do naturalnych materiałów na live rozmawiać, czyli pamiętamy, poniedziałki o dwudziestej, herbatka z Osą live. Bardzo często też pytacie mnie, gdzie ja kupuję marynarki, więc ja lubię marynarki świetnie odszyte i dobrej jakości, więc to są albo polskie marki, albo luksusowe mar- marki, albo vintage. Ja w ogóle się nie boję tego, że są szersze ramiona, ja nie boję się oversize'ów. Ja, słuchajcie, nie lubię, to będzie niepopularna opinia <laughs> teraz, też może zrobię kiedyś o tym odcinek, nie wiem, czy chcecie, dajcie znać. Ja nie lubię takiej klasycznej klasyki, czyli y, takich garsonek, y, jak y, stewardessy mają w samolotach. Nie lubię y, nakazów klasycznie, co należy łączyć, czego nie wolno. Mało tego, uważam, że klasyka taka, wiecie, no taka jak jest od dziesięciu, dwudziestu lat i ciągle, wiecie, ten, ten sam fason marynarki, ten sam fason spódnicy, ten sam fason spodni, to bardzo, bardzo postarza. Więc warto to wziąć pod uwagę i pokombinować z różnymi fasonami. Do takich kombinacji właśnie rzeczy vintage nadają się super. No tutaj ten garnitur jest męski, więc wiadomo, że on nie jest w ogóle wytaliowany i wiadomo, że jest na mnie dużo za duży. Spodnie to po prostu one na, pa- <laughs> na pasku się trzymają, ale one są jeszcze, one są jeszcze większe, jakbym zdjęła pasek, więc są takie super szerokie, ale te super szerokie spodnie są teraz po prostu modne. Ja ich nawet nie skracałam, tylko je po prostu wywinęłam, dlatego że jak noszę je do Adidasów, to one mi się po prostu bardzo fajnie układają na podeszwie i to jest jakby kolejny zarzut, który <laughs> często słyszę, jak ty możesz chodzić w takich długich spodniach. Jak macie em, buty z wysoką podeszwą, to te spodnie nie ciągną się po podłodze, a jak macie z taką płaską, jak ja dzisiaj, to można je po prostu wywinąć i też się nic nie stanie. Same te spodnie też wyglądają moim zdaniem super cool. Ja akurat pod spodem mam dzisiaj <clears throat> najprostszą z możliwych koszulkę Intimissimi, ale zobaczcie, jak jest coś szczupłego u góry i są takie szerokie spodnie, to to też bardzo fajnie wygląda. Do tego mam swoją Ulubioną bransoletkę. Dostałam od mojego męża pasek na walentynki, więc jest pasek. I też spodnie można nosić po prostu bez marynarki, można je nosić do koszuli, można je nosić do t-shirtu, można do obcisłej sukienki, także jakby możliwości jest tutaj bardzo dużo. I naprawdę to nic nie szkodzi, że one są męskie. Do tego kocham, naprawdę kocham kolor tego garnituru. Same wiecie, że ja uwielbiam połączenie granatowego z czarnym. Do tego dodałam jeszcze brąz i moim zdaniem to wygląda super. Świetnie nam się skomponuje moja torba nasze z tym, dlatego że zrobi fajną klamrę z paskiem, ale już nie z butami, żeby nie było tego za dużo. Trochę się czuję jak w filmie Pracująca dziewczyna. Nie wiem, czy widziałyście, ja ten film bardzo lubię i bardzo lubię stylówki właśnie z tymi szerokimi ramionami. Jestem pewna, że w vintage shopach, w second handach da się znaleźć też marynarki z, mniej, z mniejszymi <laughs> pufkami, z mniejszymi poduchami, ale jeżeli macie ochotę na eksperymenty, to szukajcie tam. Ten y, okaz no jest naprawdę wyjątkowy. No, ma metkę Yves Saint Laurent, to już jest coś, tak? E, najwyższe krawiectwo, jakie można spotkać, więc zostanie pewnie w mojej szafie na zawsze. A teraz pokażę Wam coś na wielkie okazje. I druga stylówka na wielkie wyjścia. E, zarówno garnitur, jak i ta sukienka jest ze sklepu Bohema Vintage. Znajdziecie dziewczyny na Instagramie. Zresztą też Wam już e, mówiłam o nich. Mm. To jest sukienka, też chciałam, żeby była właśnie taka trochę w stylu Yves Saint Laurent, czarna, długa, bardzo ładnie się układa. To jest tak, że bardzo często jak mamy jakąś wielką okazję, to wtedy w panice szukamy sukienki i według prawa Murphy'ego ta sukienka nigdy się nie znajduje, a przynajmniej nie taka, jakbyśmy chciały. Podobnie jest w second handach, że jak szukamy czegoś konkretnego, to to się nie znajduje, a jest mnóstwo innych rzeczy. Więc jeżeli natraficie z drugiej ręki na piękną sukienkę, to może warto ją kupić, zostawić w szafie i albo stworzyć dla niej okazję, albo poczekać, aż ta e, okazja faktycznie się e, nadarzy. Mm, ta sukienka została, bo idealnie leży, przynajmniej teraz jak mam taki <laughs> rozmiar, e, jaki mam. I można ją nosić też z ramoneską, można ją nosić z żakietem, to nie jest tak, że ona jest tylko elegancka. Ja postanowiłam ją wystylizować ze złotem i z moją e, torebeczką Valentino. E, widziałam teraz na Fashion Weekach Jak to oglądacie w niedzielę, to właśnie kończy się Fashion Week w Mediolanie, że połączenie czerni z takimi pastelowymi kolorami jest teraz bardzo modne i żółty też <laughs> bardzo często się pojawia, więc taka torebka to jest takie fajne urozmaicenie, żeby nie było tak czarno, żeby nie było tak poważnie, ale oczywiście jeżeli macie czarną kopertówkę, granatową kopertówkę, to ona do takiego zestawu też będzie pięknie wyglądała. Ostatnia stylówka na dziś, ale dwie rzeczy, bo na koniec zostawiłam po prostu cudowną, cudowną perełkę. Ale najpierw ta koszula, znaleziona zupełnie przez przypadek. Pojechaliśmy z Michałem na randkę w sobotę i zaparkowaliśmy w, na Podgórzu w Krakowie i tam, gdzie Michał płacił za parkomat, okazało się, że na rogu jest vintage shop, którego nie znałam, a nazywa się Obcy w Twojej szafie. No i weszliśmy tam i przepadliśmy. <laughs> Ja pierwsze co wypatrzyłam tę koszulę, ponieważ miałam bardzo podobną koszulę w koszyku na wyprzedaży na Net-a-Porter, ale w końcu zdecydowałam, że trzysta euro to jest trochę za dużo dla mnie za taką koszulę, więc sobie odpuściłam, więc byłam niesamowicie zadowolona, że jednak świat podarował mi taką koszulę dużo, dużo tańszą i mogłam zapłacić w złotówkach. Ta koszula ma tutaj delikatną plamkę na rękawie, ale ponieważ ja wywijam zawsze rękawy, zupełnie mi to nie przeszkadza. Jest to czysty zamsz. Nosi się to naprawdę, naprawdę wspaniale. I zobaczcie, no tu zrobiłam taką stylówkę już wiosenną z moimi nowymi spodniami M V P Wardrobe i z butami od nich. Bardzo lubię te botki, nie mogę się doczekać, aż nie będzie mokro na zewnątrz, no bo w zamszowych na mokre raczej nie wychodzimy, ale mają bardzo fajny, wygodny obcas i super się w nich chodzi, więc nie są identyczne, w identycznym kolorze jak koszula, ale to dobrze, bo gdyby były identyczne, to to by było no znowu takie za bardzo oczywiste połączenie. Ta koszula wygląda dobrze do jeansów, w zasadzie do każdych spodni będzie wyglądała super. No i co? No i na koniec też w obcy w Twojej szafie moje oko powędrowało na pewne słoneczne okulary. Ja mam taką niebywałą zdolność, niezbyt y, dobrą dla mojego portfela, mianowicie, że niezależnie w jakim <laughs> jestem sklepie, zawsze wypatrzę coś drogiego, zawsze wypatrzę coś wyjątkowego, zawsze wypatrzę coś luksusowego. Y, to są okulary marki Cazal, y, pisze się przez C, które wypromował Al Pacino w Donnie Brasco, tak?
Tak, jeszcze raz. W filmie Donnie Brasco.
W filmie Donnie Brasco. E, więc są takie super vintage'owe, tak naprawdę wymarzone. Ja od razu pomyślałam sobie, że zrobię z nich e, korekcyjne, słoneczne okulary na lato, ale Michał się też do nich ustawił w kolejce, więc chyba nie będę ich przerabiać na korekcję i będziemy się nimi po prostu wymieniać. E, powiem Wam w tajemnicy, że ja uważam, że ja w nich lepiej wyglądam, no ale już trudno, no. Chłopak chce nosić, niech nosi. I zobaczcie teraz to. Powinno być w zwolnionym tempie. <laughs> No nie, no ja muszę je przerobić przecież na, yy, na korekcyjne. No to są idealne okulary. Dajcie mi znać w komentarzach. Ale wiecie, jak na vintage są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Ja jakoś nie lubię <laughs> nagrywać w okularach słonecznych. O, trochę mi spadają, trzeba by je pewnie przykręcić. Więc jakbym wymieniała, to też muszę zapytać, czy da się je przykręcić i dopasować, żeby mi było w nich super, super wygodnie. Ale podjęłam taką decyzję, że teraz na wiosnę, lato zrobię sobie korekcyjne słoneczne okulary. Nie jestem fanką tych, które się ściemniają i rozjaśniają, tylko że będę miała normalne moje, czyściutkie, te, które noszę zawsze i będę miała zrobione korekcyjne jedne lub dwa, dwie pary słoneczne. Kocham te okulary. Kocham te okulary. Oczywiście w komentarzach dajcie mi znać, które lepsze, znaczy nie które okulary, tylko która e, stylówka jest najlepsza. Widzimy się jutro na live'ie. E, I co? I musicie pamiętać, że jesteście boskie. Ja Wam życzę tylko szczęścia w łowach, w rzeczach z drugiej ręki. Nie bójcie się i mieszajcie. Moim zdaniem taką najważniejszą radą, jeśli chodzi o ubieranie się w second handach, jest to, żeby jednak nie ubierać się w nich od stóp do głów, tylko zawsze dodać coś nowoczesnego, żeby to ubranie jednak pasowało do czasów, w których żyjemy. No dobra, to teraz już kończę. To buziaczki. Pa, pa.